Hej, hej, siemanko, z tej strony znowu ja. A dzisiaj zagram sobie na arenie. Ale dlaczego? Dlatego pozdrawiam klan Polsk.pl. Dlaczego? Przekonacie się o tym za chwilę. Okej, więc gramy. Gramy. Mam nadzieję, że wygramy. Okej. Boże, nie to... No. <laughs> Nie trafił. Lol. Okej, poczekajcie. Okej, więc dzień w ataku. Nie cierpię takich spamerskich deków. Tak samo jak Bob. Oh no. A, pójdzie fireball. Jest. No nie. No nie. Nie. Czemu musiał mi się trafić oczywiście spamerski deck? Ja tego nie lubię. Jak ja tego nie lubię. Po co zmarnowałem te strzałki? Ha! Lol, nie. Nie lubię cię. Nie, nie was, tylko nie, jego. Okej. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Przynajmniej dlaczego rozwalę. No i znowu, oczywiście, oczywiście. Co to mogło być? Ale Baby Dragon level 5. Nice. Nice to niezły hajs. <laughs> Nice, dobra, jedna wieża. Oh no, nie. O nie, graveyard, graveyard, graveyard. Może go będę miał kiedy. O, ale smutno.
Dobra, wygraliśmy chyba. I teraz będzie niezła. Dlatego, że to zaraz zobaczycie. Oh no, yeah! Legendary chest. Bam, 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 bam. Ja. Czy jutro zobaczycie film o 10:30? Jutro o 10:30. Dlatego, że no nie wiem. No, dlatego, że była tak równa godzina. No to bądźcie jak najprędzej. Kto będzie pierwszy w komentarzach, napiszę mu serduszko, znaczy przypnę mu serduszko i przypnę go na samą górę. Dobra, cześć, siema i elo.